Hejka, witam Was dzisiaj na przeglądzie w Action. Chciałam Wam pokazać trochę nowości, co tutaj się ciekawego pojawiło. Zobaczcie, są lustra na przykład za czterdzieści pięć złotych. Pokazywałam Wam ostatnio też te trawy takie na rolce, ale pokażę Wam jeszcze raz dla nowych osób, które się tu pojawiły. siedemdziesiąt złotych kosztuje taka trawa. Mamy też takie fajne ławeczki, zobaczcie, za sto osiemdziesiąt złotych, drewniane, ogrodowe. Spróbuję Wam odwrócić kamerę, żeby się trochę może jakoś lepiej oglądało. Tak wygląda ta ławeczka mniej więcej, zobaczcie. No i tutaj jeszcze, co bardzo Wam polecam, bo osobiście kupiłam już to w zeszłym roku, to są takie maty na plażę. Fajne są, słuchajcie, naprawdę bardzo je polecam. Po prostu wytrzepujecie je później z piasku, one kosztują trzydzieści złotych. Wytrzepujecie je potem z piasku, no i na luźno sobie to mm, odchodzi, także tutaj wiecie, nie, nie przynosicie sobie tego piasku do domu, także to są takie kempingowe, ale na plażę na przykład jak najbardziej Wam polecam. E, dywany, takie zobaczcie, sto trzydzieści centymetrów, widzicie taki materiał, są różne kolory, sto trzydzieści, sto dziewięćdziesiąt i one kosztują dziewięćdziesiąt złotych. Tutaj jeszcze z takich nowych rzeczy, zobaczcie, macie taki stolik. Tutaj macie jeszcze taki dekoracyjny drążek, zobaczcie, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt centymetrów, przepraszam, pięćdziesiąt pięć złotych. To jest taki ogrodowy, dosyć ciekawa opcja moim zdaniem, jeżeli chcecie sobie jakieś cotton ballsy powiesić czy coś, to e, rewelacja. No i słodycze, słuchajcie, te słodycze wielkanocne, niektóre już były, niektóre są nowe. Tutaj te KitKaty Wam bardzo polecam, cała paczka sześć osiemdziesiąt kosztuje. Naprawdę są rewelacyjne, ja je uwielbiam. No, króliczki siedem sześćdziesiąt, chociaż moim zdaniem one są bardziej takie czekoladopodobne, sześć pięćdziesiąt. No, tu za, macie też za siedem dwadzieścia taki woreczek jajek wielkanocnych czekoladowych. No i zobaczcie, orzechy, czy na przykład na jagody goi macie tutaj za sześć trzydzieści, tutaj chia za pięć złotych. No i co Wam jeszcze bardzo polecam, to jest ta kawa z Action za trzydzieści cztery złote, ziarnista. E, Polecam bardzo mocno, ona jest taka średnio mocna. No i kosze, zobaczcie, te kosze mi się bardzo podobają. Kosztują trzynaście złotych, to jest taki skóropodobny materiał w różnych tam odcieniach, szary, czarny i tak dalej, ale bardzo, bardzo fajnie. Nowoczesne, takie oryginalne dosyć. Tutaj jeżeli chodzi o takie plastikowe, to e, zobaczcie sobie, są niebieskie na przykład, one kosztują dwanaście złotych. E, tutaj mamy jeszcze większe za siedemnaście złotych na przykład.
Tutaj takie klasyczne kosze na pranie też za siedemnaście złotych. Mi się bardzo spodobał ten, kosztuje dziewiętnaście złotych, ale słuchajcie, on jest mega, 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 mega głęboki. No i tutaj te takie jakby ratanowe czy coś, dwadzieścia dwa złote, nie, to jest plastik, ale po prostu taki, wiecie, imitacja. Za osiemnaście złotych tutaj takie mniejsze. Naprawdę w Action jest gigantyczny wybór po prostu tych koszy, więc nie jestem w stanie Wam pokazać dokładnie wszystkich. E, tu jest za dziesięć złotych. One są takie płytsze, to już bardziej, wiecie, na takie duperelki. Co tutaj jeszcze takiego jest ciekawego z tych wszystkich koszy? <clears throat> O, te są fajne z tą rączką za pięć złotych. Trochę mi się tu splątały, wiecie, bo jeden był włożony w drugi, ja nie umiałam tego wyciągnąć, zaraz Wam pokażę. O, taki mały jeszcze. Też piątka. Okej, i ten mi się, słuchajcie, rzucił w oczy. dwadzieścia pięć złotych u mnie w Action została jedna sztuka, to, a nie, jest więcej, sorki, jest więcej, nie zauważyłam z tyłu. Ehm, zobaczcie sobie w środku, Wam pokażę pierwszy pojemniczek, jest na przykład, macie takie przegródki, e, to wyciągacie i na dole jest jeszcze do tego pusta przestrzeń. E, nie dość, że ten różowy jest bardzo ładny, to jeszcze do tego jest moim zdaniem bardzo pojemny. No i tak przeskoczyłam dosyć mocno nowe lampioniki za trzydzieści złotych. Ten niebieski jest moim zdaniem przepiękny. No i okej, lecimy dalej. Takie lampiony jeszcze za cztery dyszki. Tutaj macie jeszcze coś takiego za dwadzieścia, zaraz Wam powiem ile dokładnie, za dwadzieścia siedem złotych. Zobaczcie, są w różnych kolorach. Taki wzór takiego liścia mają. No i tutaj macie jeszcze takie kotki za siedem pięćdziesiąt. Zobaczcie, jakie fajne. Okej, z takich nowości tu macie jeszcze takie mm, za trzydzieści trzy złote, to są takie dywany mm, na ścianę dekoracyjne, takie makramy. Tutaj są takie, tutaj macie jeszcze obok takie beżowe z takimi frędzelkami, trzydzieści trzy złote. Zobaczcie sobie dywanik makrama. Takie, tutaj obok jeszcze za dwadzieścia osiem złotych następne. No i tutaj te już za sto złotych, ale one są, wiecie, też dużo większe. Mi oczywiście spadło, ja mam zawsze szczęście.
Teraz to upchnąć tak, żeby to ładnie wyglądało. Wiecie, oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapki w górę, bo ja Wam takie przeglądy staram się robić naprawdę bardzo często. Te poduszki chyba już były ostatnio właśnie trzydzieści złotych, ale są dosyć ciekawe. No i tu za dwadzieścia dziewięć złotych takie z takiego klasycznego materiału. Ja nie jestem mistrzem, wiecie, w znajomości rodzajów materiałów, także musicie mnie poprawiać. Takie błyszczące, zobaczcie, poszewki na, na poduszki, trzynaście złotych. No i co tutaj jeszcze? Koce, słuchajcie, te są prześliczne. czterdzieści pięć złotych, są takie dwustronne, zobaczcie sobie, materiał jest, powiem Wam, przemiły po prostu w dotyku. Ja już się zbliżam tutaj ku końcowi, także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i do zobaczenia w następnych nowościach.